Przed szachowymi planszami zasiadło 28 uczestników z czterech gimnazjum gminy Wolsztyn. Na zwycięzców czekały dyplomy i nagrody ufundowane przez burmistrza Jana Słomińskiego oraz proboszcza parafii Obra ojca Lucjana Osieckiego. Po szachowych walkach wyniki wyglądają następująco. Wśród chłopców pierwsze miejsce Łukasz Łapiński, gimnazjum nr 1, 6 punktów. Drugie Bartosz Krzyżanowski, gimnazjum nr 2, 5,5 punktu. Trzecie miejsce Sławomir Brożyński, gimnazjum nr 1, 5 punktów. Czwarte Radosław Szyler, gimnazjum nr 1, 4,5 punkta. Piąte Piotr Babuszkiewicz, gimnazjum nr 1, 4,5 punkta. Dziewczęta pierwsze miejsce Olga Tomys, gimnazjum Obra, 6 punktów. Drugie Danuta Szczepaniak, gimnazjum Kębłowo, 5 punktów. Trzecie Dorota Świniarek, gimnazjum nr 1, 5 punktów. Czwarte Brygida Przybyła, gimnazjum Obra, 4,5 punktu. Piąte Anna Kozioł, gimnazjum Obra, 4,5 punktu.